Dopóki było jasno, wszystko było jasne.
Dopóki było jasno, wszystko było jasne.
Komuna Otwock jest wspólnotą działań.
Przeciwstawiamy się poczuciu bezsilności i zwątpienia w możliwość prawdziwej odmiany losu człowieka.
Dążymy do zmiany obecnego świata, w którym człowiek ma potencjalnie możliwości poprawy swojej sytuacji.
Lecz jest ograniczany przez bezrozumne działania i rozwój świata nieukierunkowany na szczęście ludzi.
Istnieją już środki techniczne mogące zaspokoić życiowe potrzeby człowieka.
Jednak ich odpowiednie wykorzystanie nie jest możliwe w społeczeństwie konkurencji.
Potrzebna jest rewolucja rozumu. Rewolucja świadomości. Potrzebna jest anarchia.
Potrzebna jest rewolucja rozumu.
Potrzebna jest rewolucja rozumu.
Rewolucja świadomości.
Potrzebna jest rewolucja rozumu, rewolucja świadomości.
Potrzebna jest
Rewolucja świadomości.
Potrzebna jest anarchia.
Potrzebna jest anarchia.
No, życie nas doświadczyło i yy, wychodząc, jak wiadomo, od założeń bardzo górnolotnie teoretycznych i chcąc rzeczywiście wcielać yy, śladem właśnie częściowo tej nieszczęsnej psychologii humanistycznej pewne ideały anarchistyczno-rewolucyjne, no my to usiłowaliśmy robić i do tej pory chyba robimy. Ja ostatnio tak sobie pomyślałem, że my rzeczywiście wciąż jesteśmy takimi rewolucjonistami, bo, bo wciąż działamy tak jak na początku w pewien sposób, więc nie jest aż tak źle, ale nie chcemy udawać, że i nie chcemy opowiadać o tym w naszych przedstawieniach. A, więc no po prostu praktyka nas poprowadziła do tego, żeby już nie wygłupiać się i nie opowiadać o tym, że, że zmiana jest możliwa, bo w każdym razie nie w naszym wydaniu.
Zmieniać, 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 zmieniać. Myślę, że zmiana jest możliwa, tylko że nie przez rewolucję, tak jak chyba trochę mamy taki stereotyp w głowie, tylko przez pracę organiczną, którą na przykład ja w swoim życiu jakoś tam staram się praktykować na tyle, na ile mogę.
Na razie tak. No tak. Kiwnijcie głowami.
Nie chcę kiwać, bo to jest chujowe. Musimy spojrzeć na siebie i po prostu jakoś...
Proszę bardzo.
Zmieniać, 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 zmieniać. Można bardzo dużo zmienić. I na poziomie indywidualnym, i na poziomie społecznym.
Potrzebna jest rewolucja rozumu, rewolucja świadomości. Potrzebna jest anarchia, ponieważ krwawe rewolucje niszczą jedynie skutki działania chorej i zdeformowanej świadomości obecnego świata.
Uważamy, że w stanie dzisiejszej ekonomiczno-policyjnej przemocy sferą prawdziwie rewolucyjnych działań jest sztuka.
Przeciwko stagnacji, przeciwko zastojowi, przeciwko śmierci.
Dlatego, że wtedy jak...
Tak, okej, ale wyszliśmy nogami.
No?
Nie wiem, kiedy kto coś ma.
To się nie uda. Jesteśmy niezgrani kompletnie. To jest, będzie za trudne.
Sferą prawdziwie rewolucyjnych działań jest sztuka.
Idzie wasz wiaderko.
O, to, to tamto możesz zabrać, bo już jest brudne znowu.
Dobrze.
Skąd nasz lud? Nie damy mu przejść mowy. Jaki tam, jaki naród? Polski naród, polski. Królewski szczep gwiazdowy. Co to jest za hamowa? Dlaczego się na muzyce, która jest dla wszystkich dzieci bez względu na religię, krzyczą się tak nam dopomóż Bóg?
To nie musi być
Bez względu na religię, Bóg to Bóg.
I o, ostatnia. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz.
I tam tak jest.
I dzieci nam Germanił.
Ja wiem.
Orężny stanie chłopiec nasz.
No to jest straszne, piosenek trzeba uczyć.
będzie nam hetmanił.
Bułka, Bułka będzie nam hetmaniła.
Złoty róg.
Koszulkę sobie zamieni na drugą stronę.
Tak
Tak nam dopomóż Buga.
Sferą prawdziwie rewolucyjnych działań jest sztuka.
Wykład, proszę.
Potrzebne są Nowe. Rzeczy. Nowe. Idee.
My w jakiś sposób zrezygnowaliśmy z głoszenia rewolucji, ponieważ uznaliśmy, że nie jest ona wpisana w nasze przeznaczenie w jakiś sposób. Znaczy, że tak, a nie inaczej potoczyły się nasze indywidualne losy, tak, a nie inaczej potoczyły się grupy, dzieje grupy, że już nie możemy chyba wyskoczyć z tego, z tych kolejów, w których jesteśmy.
Sztuka jako nośnik idei, uczuć i marzeń o spełnieniu utopii jest narzędziem rewolucji.
Będąc pobudzaniem do przeżywania szczęścia, do osiągania wspólnoty z ludźmi i światem, prawdziwa sztuka jest świętem, a święto jest rewolucją.
Prawdziwa sztuka jest świętem.
A święto jest rewolucją.
Niszczy zastane granice, jednoczy przeciwieństwa.